Cześć moi drodzy, jest afera, tym razem związana z zaświadczeniami o prawie do głosowania. Niedawno Maciej Podstawka opublikował na swoim kanale rozmowę z Rafałem Kaniewskim z Radia Solidarność, który był członkiem Komisji Wyborczej w Warszawie. Kaniewski twierdzi, że już od samego rana w komisji pojawiała się ogromna liczba osób głosujących na podstawie zaświadczeń, co wydawało mu się podejrzane. Zauważył też nieprawidłowości w sposobie ich wydawania oraz odmowę przewodniczącego komisji do rzetelnej weryfikacji tych dokumentów. Kiedy próbował udokumentować numery zaświadczeń, by później sprawdzić, czy ktoś nie głosował wielokrotnie, został usunięty z komisji, a zaświadczenia schowano i zamknięto na klucz, uniemożliwiając ich kontrolę. To wydarzenie wzbudziło poważne wątpliwości dotyczące transparentności i uczciwości całego procesu wyborczego. Zapraszam na odcinek. Zaświadczenie o prawie do głosowania jest dokumentem wydawanym przez Urząd Gminy, który umożliwia głosowanie poza miejscem stałego zamieszkania. Każde zaświadczenie powinno zawierać dane osobowe wyborcy, pieczęć urzędową oraz podpis osoby upoważnionej. W przypadku wątpliwości co do autentyczności zaświadczenia, członkowie komisji wyborczej mają prawo do jego weryfikacji, w tym poprzez kontakt z odpowiednim urzędem gminy. Podczas weryfikacji zaświadczeń członkowie komisji wyborczej są zobowiązani do przestrzegania przepisów o ochronie danych osobowych. Oznacza to, że wszelkie działania związane z przetwarzaniem danych muszą być zgodne z obowiązującym prawem, a dostęp do danych powinien być ograniczony do osób upoważnionych. Zgodnie z artykułem 52 paragraf 4 Kodeksu Wyborczego Komisja Wyborcza ma obowiązek wpisać dane osoby przedstawiającej zaświadczenie o prawie do głosowania do spisu wyborców, odebrać od niej zaświadczenie, a następnie wydać kartę do głosowania. Incydent z udziałem Rafała Kaniewskiego dotyczy Komisji Wyborczej nr 668 Warszawa-Włochy, gdzie podobno już od samego rana było bardzo dużo osób, które przychodziły z zaświadczeniami o prawie do głosowania poza miejscem zamieszkania. Twierdzi, że o 7 rano praktycznie większość głosujących miała takie zaświadczenia, co wzbudziło jego podejrzenia. Twierdzi on, że zauważył, że te zaświadczenia były różnie wydawane, nie zawsze przez właściwe osoby, jak wójt czy burmistrz, a czasem przez zwykłych inspektorów. Dodatkowo część osób, które mieszkały w Warszawie, głosowała na podstawie tych zaświadczeń w innych dzielnicach miasta, zamiast głosować u siebie, co też wydało mu się dziwne. Kaniewski próbował namówić przewodniczącego komisji, żeby poświadczał te zaświadczenia przez telefon u urzędników wyborczych, żeby upewnić się, że dana osoba nie głosuje Po raz kolejny. Przewodniczący jednak odmówił, twierdząc, że jest ich zbyt dużo i że urząd jest przeciążony, bo pracują tam tylko dwie osoby. Rafał Kaniewski wraz z mężem zaufania uznali, że taka weryfikacja jest konieczna, nawet jeśli trochę wydłuży czas głosowania, no ale przewodniczący nie chciał się na to zgodzić. Podobno Rafał chciał też udokumentować numer jednego z takich zaświadczeń, żeby później sprawdzić, czy dana osoba nie zagłosowała więcej niż raz. Jak twierdzi, istnieje taka strona, gdzie działacze ruchu kontroli wyborów wpisują numer zaświadczeń w celu ich weryfikacji właśnie. Jednak gdy przewodniczący to zobaczył, zaczął mówić, że Rafał przetwarza dane osobowe i to jest nielegalne. Numer zaświadczenia w rzeczywistości nie jest przecież daną osobową. W efekcie jednak komisarz wyborczy i policja zostali wezwani, a Rafał został usunięty z komisji. Zaświadczenia zostały przez przewodniczącego schowane do szuflady i na tym się skończyło. Cała sytuacja wzbudziła spore wątpliwości co do transparentności i uczciwości wyborów w tej komisji. Należy przypomnieć, że podczas oficjalnej konferencji prasowej Krajowego Biura Wyborczego oraz Państwowej Komisji Wyborczej jasno stwierdzono, że zarówno członkowie komisji, jak i mężowie zaufania mają prawo notować numery zaświadczeń o prawie do głosowania. W praktyce niektóre komisje stosują odmienne zasady. Przykładowo przewodnicząca jednej z gdańskich komisji okręgowych rozesłała instrukcję zakazującą spisywania numerów zaświadczeń we wszystkich podległych komisjach obwodowych. Rozbieżność między oficjalnym stanowiskiem PKW a działaniami w terenie rodzi pytania o spójność i przejrzystość procedur w trakcie wyborów. Zastanawiam się, czy całe to zamieszanie nie jest próbą wywołania niepotrzebnych kontrowersji i zakłócenia przebiegu wyborów, na przykład po to, by w razie wygranej jednej czy drugiej strony móc kwestionować wyniki. Jeśli faktycznie istniała jakaś nieoficjalna baza danych tworzona przez organizacje społeczne, na przykład Ruch Kontroli Wyborów, to jej wykorzystanie nie jest umocowane prawnie i nie stanowi elementu oficjalnej procedury wyborczej. Co więcej, strona internetowa testnumer.org, na której rzekomo Kaniewski chciał sprawdzić numer zaświadczenia, nie istnieje lub podany przez niego adres jest błędny. Podsumowując, przewodniczący komisji może skontaktować się z urzędem wydającym zaświadczenie, jeśli pojawia się wątpliwość co do jego autentyczności, ale nie jest zobowiązany do sprawdzania każdego dokumentu. Z tego co wiem, nie istnieje także żadna ogólnokrajowa baza online dostępna dla komisji, która umożliwiłaby takie weryfikacje. Zgodnie z przepisami kodeksu wyborczego i wytycznymi PKW, komisja ma obowiązek dopuścić do głosowania osobę, która przedstawi ważne zaświadczenie oraz dokument tożsamości. Ważność zaświadczenia ocenia się na podstawie jego zgodności ze wzorem, obecności pieczęci, podpisu urzędnika oraz zabezpieczeń takich jak hologram, jeśli jest stosowany, a w tym wypadku jest, a także zgodności danych osobowych z dokumentem tożsamości. Skoro zaświadczenie jest odbierane wyborcy podczas głosowania, Powinno to uniemożliwić oddanie głosu więcej niż jeden raz. Poza tym członkowie komisji wyborczej, czyli m.in. pan Kaniewski, również powinni dobrze znać wygląd i zabezpieczenia zaświadczenia, aby móc ocenić, czy dokument jest autentyczny. Dodam jeszcze od siebie, że niestety z własnego doświadczenia mogę potwierdzić, że nie wszyscy członkowie komisji wyborczych znają przepisy kodeksu wyborczego. Zgodnie z artykułem 52 paragrafy 1 i 2 tej ustawy, procedura wydawania karty do głosowania powinna przebiegać w ściśle określonej kolejności. Najpierw wyborca okazuje dokument tożsamości, następnie otrzymuje kartę do głosowania, a dopiero potem składa podpis potwierdzający jej odbiór. Tymczasem zarówno w pierwszej, jak i drugiej turze wyborów ja i mój mąż najpierw zostaliśmy poproszeni o podpis, a dopiero później otrzymaliśmy kartę do głosowania, czyli kazano nam potwierdzić otrzymanie dokumentu, którego w rzeczywistości nie otrzymaliśmy. W pierwszej turze mój mąż próbował zwrócić na to uwagę komisji, jednak bezskutecznie. Pokazuje to, że prawo mówi jedno, a praktyka w komisjach często wygląda zupełnie inaczej. Co jeszcze się wydarzyło? Co jeszcze wzbudza moje wątpliwości, to fakt, że w jednej z warszawskich komisji wyborczych dwóch członków komisji pojawiło się w czerwonych koralach, które są symbolem kojarzonym z jedną z kandydatek startujących w wyborach. Choć kandydatka odpadła po pierwszej turze, taka forma ekspresji wzbudziła wątpliwości co do bezstronności komisji. Sprawa została zgłoszona do PKW i jak poinformował Rafał Tkacz z Krajowego Biura Wyborczego, po jego interwencji telefonicznej członkowie komisji zostali poproszeni o zdjęcie ozdób i obiecali to zrobić. Choć kodeks wyborczy nie reguluje stroju członków komisji, jak zaznaczył członek PKW Paweł Gieras, oprócz prawa obowiązują również dobre obyczaje. W dniu wyborów każdy przejaw zachowania, który może zostać uznany za sprzyjający konkretnemu kandydatowi, narusza zasadę neutralności komisji i może być odebrany jako agitacja wyborcza, nawet jeżeli nie jest nią formalnie. I moim zdaniem, ja uważam, że osoby, które swoim zachowaniem, nawet nieświadomie, mogą budzić skojarzenia z agitacją wyborczą, powinny być natychmiast usuwane z komisji wyborczych. To nie jest miejsce na symbole, emocje czy manifesty. Komisja ma być całkowicie neutralna i godna zaufania każdej strony. Niepokoi mnie to, że tego typu sytuacje mogą się nasilać, a konsekwencje mogą być bardzo poważne. Coraz częściej słyszy się głosy o możliwym unieważnieniu wyborów, protestach czy zamieszkach po wyborach. Trzymajcie się, kochani, słyszymy się już po ogłoszeniu wyników. Wszystkiego dobrego, cześć.